Rozdział 9. Mówiłem w myśli: toń, przeklęty toń. To były słowa, od których rozpoczął na nowo. Pragnął, żeby to się już raz skończyło. Zostawiono go w zupełnym spokoju i zwracał się tak w duszy do statku, złorzecząc mu, a jednocześnie widział sceny jakby wyjęte z nędznej komedii. Mordowali się wciąż nad tym bolcem. Szyper rozkazywał: wleźcie pod spód i starajcie się łódź podnieść. Ale tamci nie chcieli. Rozumiecie? Nie byłoby przyjemnie dać się zaskoczyć, leżąc na płask pod kilem łodzi w razie, gdyby okręt poszedł nagle na dno. A czemu to pan nie wlezie? Pan jest najsilniejszy, zaskomlał mały maszynista. Gott fordam. Jestem za gruby, wykrztusił szyper z rozpaczą. Takie to było zabawne, że człowiek mógł umrzeć ze śmiechu. Stali przez chwilę bezczynnie. Nagle główny mechanik podbiegł znów do Jima. Chodźże i pomóż, człowieku, czyś ty oszalał, żeby odrzucać jedyny ratunek? Ruszże się i pomóż, patrz tam, patrz! Jim zwrócił się wreszcie w stronę rufy, gdzie tamten wskazywał z uporem maniaka. Ujrzał niemy czarny szkwał, który już był pożarł 1/3 nieba. Wiecie, jak te szkwały pojawiają się w tamtych stronach o tej porze roku? Naprzód ściemnia się tylko widnokrąg, potem wznosi się chmura, nieprzenikniona jak ściana, prosta krawędź mgły obrzeżona mdłym, białawym połyskiem, nadbiega z południo-zachodu, połykając gwiazdy całymi konstelacjami. Jej cień pędzi po wodzie i stapia morze z niebem w jedną otchłań ciemności, a wszędzie jest cicho. Ani grzmotów, ani wiatru, ani najlżejszego szmeru, błyskawic ni śladu. Potem w mrocznej nieskończoności pojawia się silny łuk. Przebiegają nieliczne fale, które są niby rozkołysaną ciemnością i nagle wicher i deszcz uderzają ze szczególnym impetem, jakby się przedarły przez jakąś twardą zaporę. Taka właśnie chmura zjawiła się podczas gdy patrzyli. Tamci dopiero co ją spostrzegli i sądzili słusznie, że o ile w zupełnej ciszy Patna mogłaby jeszcze utrzymać się na wodzie przez parę minut, o tyle najlżejsze wzburzenie morza oznaczałoby jej natychmiastową zgubę. Pierwsze pochylenie statku na fali, która poprzedza wybuch takiego szkwału, byłoby także ostatnim. Patna zanurzyłaby się, a potem dałaby długiego, długiego nurka w dół, aż do samego dna. Stąd pochodził nowy napad strachu tych drabów, stąd ponowne błazeńskie wybryki, w których przejawiała się niezmierna odraza do śmierci. Było czarno, czarno, ciągnął Jim z ponurym spokojem. Zakradło się to na nas z tyłu, piekielna zmora. W głębi ducha musiałem chyba mieć jeszcze trochę nadziei. Nie wiem.
Ale teraz już wszystko przepadło. Ogarnął mnie szał, gdy poczułem, że jestem przyłapany. Wściekałem się, jakbym wpadł w potrzask. Znalazłem się doprawdy w potrzasku. Pamiętam też, że noc była parna, bez najlżejszego powiewu. Pamiętał to tak dobrze, iż teraz, siedząc na krześle, dyszał, zdawał się oblewać potem i dusić na moich oczach. Doprowadzało go to do szału. Opowiadał dalej o sobie, ale przywiodło mu na myśl ową ważną przyczynę, która skierowała go na ten mostek i o której natychmiast zapomniał. Chciał przecież poprzecinać więzy umacniające łodzie ratunkowe. Wyrwał z kieszeni nóż i zaczął ciąć, jakby nie widział nic, nie słyszał nic, nie znał nikogo na statku. Pomyśleli, że jest beznadziejnie uparty i narwany, ale nie śmieli się głośno sprzeciwiać tej bezużytecznej stracie czasu. Kiedy skończył, powrócił na to samo miejsce, gdzie był przedtem. Zastał tam głównego mechanika, który wpił mu się w ramię, szepcząc tuż przy jego głowie, jakby chciał ugryźć go w ucho. Ty durniu, myślisz, że będzie choć cień nadziei, kiedy te wszystkie bestie znajdą się w wodzie? Przecież jak nic roztrzaskają ci głowę, dostając się do łódek. Łamał ręce u boku Jima, który nie zwracał na niego żadnej uwagi. Szyper suwał nerwowo nogami w miejscu i mamlał: młotek, młotek, mein Gott, przynieście młotek. Mały mechanik zaszlochał jak dziecko, ale mimo wszystko, mimo złamanej ręki, okazał się najmniejszym tchórzem z nich wszystkich. Zdobył się rzeczywiście na odwagę i pobiegł do maszynowni, aby wykonać zlecenie. Nie była to fraszka, co trzeba przyznać bezstronnie. Według słów Jima rozejrzał się przedtem rozpaczliwie jak człowiek osaczony, zajęczał żałośnie i poleciał. W mig był z powrotem. Wbiegł po drabinie z młotkiem w ręku i rzucił się od razu na ten bolec. Tamci odbiegli Jima natychmiast, aby mu pomóc. Jim słyszał stukanie młotka, a potem odgłos spadającego bolca. Łódź była wolna. Dopiero wtedy odwrócił się, aby spojrzeć. Dopiero wtedy. Ale trzymał się z daleka. Trzymał się wciąż z daleka. Chciał, abym wiedział, że trzymał się wciąż z daleka, że nie było nic wspólnego między nim a tamtymi ludźmi, którzy mieli młotek. Nic a nic. Jest bardziej niż prawdopodobne, że uważał się za odciętego od nich nieprzebytą zaporą, przeszkodą nie do pokonania, przepaścią bez dna. Nie mógł się od nich jeszcze dalej odsunąć. Dzieliła ich już cała szerokość statku. Nogi Jima jak gdyby wrosły w to odległe miejsce, a oczy były przykute do niewyraźnej grupy tamtych ludzi pochylonych w jedną stronę i miotających się dziwacznie we wspólnych katuszach strachu.
Ręczna lampa przywiązana do słupka nad stolikiem ustawionym na mostku, Patna nie miała kajuty nawigacyjnej na śródokręciu, rzucała światło na ich wyprężone ramiona, na wygięte w kabłąk drgające plecy. Pchali łódź od dziobu, pchali ją w noc, pchali i już nie myśleli oglądać się na Jima. Machnęli na niego ręką, jakby doprawdy był zbyt odległy, zbyt beznadziejnie od nich odcięty i nie wart życzliwego słowa, znaku lub spojrzenia. Nie mieli czasu oglądać się na jego bierne bohaterstwo, ani czuć żądła jego powściągliwości. Łódź była ciężka. Pchali od dziobu, nie tracąc ani jednego oddechu na zachęcające słowa, lecz paroksyzm strachu, który zmiótł ich panowanie nad sobą jak wicher plewy, uczynił z tych rozpaczliwych wysiłków śmieszne błazeństwo. Odpowiednie, daję słowo, dla klaunów wygłupiających się w cyrku. Pchali rękami, nogami, chodziło przecież o życie. Pchali całym ciężarem ciała, całą mocą swych dusz, ale skoro im się tylko udało odwrócić dziób ku morzu, przestawali pchać jak jeden mąż i gramolili się do łodzi niby szaleni. Naturalnym tego skutkiem było, że łódź cofała się nagle, odtrącając ich w tył, bezradnych i przewracających się na siebie. Stali przez chwilę zbici z tropu, wymyślając sobie w dzikich szeptach najohydniejszymi wyzwiskami, jakie sobie tylko mogli przypomnieć, i zaczynali na nowo. Powtórzyło się to 3 razy. Jim opisywał mi wszystko z ponurą dokładnością, nie uszedł mu ani jeden ruch z tych śmiesznych wysiłków. Brzydziłem się nimi. Nienawidziłem ich. Musiałem na to wszystko patrzeć. Rzekł z prostotą, zwracając na mnie mroczne, czujne spojrzenie. Czy był kto kiedy poddany takiej haniebnej próbie? Ujął na chwilę głowę w dłonie, jak człowiek doprowadzony do szału przez jakąś niesłychaną obelgę. Tych rzeczy nie mógł wyjaśnić sądowi, a i mnie nawet, ale nie byłbym człowiekiem odpowiednim do słuchania jego zwierzeń, gdybym nie rozumiał, co znaczą od czasu do czasu pauzy między jego słowami. W tym ataku na siłę jego ducha była szydercza celowość jakiejś złośliwej, nikczemnej zemsty. W jego męczarni było coś groteskowego, jakby los chciał go poniżyć, strojąc przed nim dziwaczne miny wobec zbliżającej się śmierci lub niesławy. Faktów, które Jim opowiadał, nie zapomniałem. Lecz z tej odległości czasu nie mógłbym podać ściśle jego słów. Pamiętam tylko, że umiał zdumiewająco przelać głuchą urazę swej duszy w nagi opis wypadków. Dwakroć, jak mi mówił, zamykał oczy w przekonaniu, że koniec już nadszedł. I dwakroć musiał je znowu otworzyć. Za każdym razem zauważył ściemnianie się wielkiej ciszy. Cień milczącej chmury padał już na okręt z zenitu i rzekłbyś, zdławił na nim wszelkie dźwięki różnorodnego życia.
Jim nie słyszał już głosów pod zasłoną. Powiedział mi, że gdy tylko zamykał oczy, błysk myśli ukazywał mu z niesłychaną wyrazistością tłum ciał wydanych śmierci. Kiedy znów oczy otworzył, widział mętnie walkę czterech ludzi, którzy zmagali się jak szaleni z upartą łodzią. Odskakiwali od niej raz po raz. Stali, besztając się nawzajem i potem nagle rzucali się znów na nią gromadnie. Można było umrzeć ze śmiechu. Zauważył ze spuszczonymi oczami, po czym podniósł je na chwilę ze złowieszczym uśmiechem. Powinno to być dla mnie źródłem wesołości na całe życie, jak mi Bóg miły, bo ten śmieszny widok nawiedzi mnie jeszcze nieraz przed śmiercią. Spuścił znów oczy. Widzę to i słyszę. Widzę to i słyszę. Powtórzył po długiej przerwie, podczas której patrzył bezmyślnie przed siebie. Ocknął się. Postanowiłem, że oczu nie otworzę, rzekł, i nie mogłem wytrzymać. Nie mogłem. I wszystko mi jedno, co kto o tym myśli. Niech przeżyją coś podobnego, nim zaczną mnie sądzić. Niech przejdą przez to i zachowają się lepiej ode mnie. Niczego więcej nie żądam. Za drugim razem otworzyłem w mig oczy, a także i usta. Poczułem, że statek się rusza. Pochylił lekko dziób i podniósł go ostrożnie, powoli. Trwało to całą wieczność. Nie zdarzyło się to statkowi od wielu dni. Chmura popędziła naprzód i pierwsza fala zdawała się wędrować po morzu z ołowiu. Nie było życia w tym poruszeniu, a jednak ono zdołało wywrócić coś w mojej głowie. Co byłby pan zrobił? Pan jest siebie pewien, prawda? Co by pan zrobił teraz, w tej oto minucie, gdyby pan poczuł, że ten tu dom się chwieje, że zachwiał się leciutko pod pańskim krzesłem? Skoczyłby pan na Boga, dałby pan susa z miejsca, gdzie pan siedzi i wylądowałby pan o tam, w tej kępie krzaków. Wyciągnął szybko rękę ku nocy za kamienną balustradą. Siedziałem bez ruchu. Patrzył na mnie bardzo spokojnie i surowo. To było jasne. Chciał mnie sterroryzować. Musiałem siedzieć bez ruchu, aby się nie dać pobudzić do jakiegoś niewczesnego gestu lub słowa, które by mogło zaważyć w tej sprawie. Nie miałem ochoty na żadne ryzyko. Nie zapominajcie o tym, że siedziałem z nim twarzą w twarz i doprawdy tak bardzo każdego z nas mi przypominał, iż przez to stawał się niebezpieczny. Jeżeli zaś chcecie wiedzieć, to powiem wam chętnie, że nawet zmierzyłem szybkim spojrzeniem odległość dzielącą mnie od ciemnej plamy przed werandą na środku trawnika. Jim przesadzał. Byłbym wyskoczył o kilka stóp bliżej. To jedyna rzecz, której jestem zupełnie pewien.
Myślał, że nadeszła ostatnia chwila, a jednak nie ruszał się wcale. Nogi jego były wciąż przyrośnięte do desek, choć myśli kłębiły mu się w głowie, a przy tym właśnie w tej chwili spostrzegł, że jeden z ludzi przy łódce odstąpił nagle w tył, chwycił wyciągniętymi rękami powietrze, zachwiał się i osunął. Nie upadł właściwie, tylko siadł powolutku, skurczony, z plecami opartymi o bok luku do maszynowni. Taki wynędzniały człeczyna o wybladłej twarzy i strzępiastych wąsach pełnił funkcję trzeciego mechanika, wyjaśnił Jim. Umarł, wtrąciłem. Słyszeliśmy coś o tym w sądzie. Tak mówią, wyrzekł z ponurą obojętnością. Nic o tym naturalnie nie wiedziałem. Miał słabe serce, skarżył się już jakiś czas przedtem, że źle się czuje. Był wzburzony. Spracował się przy tej łodzi. Diabli go wiedzą. <laughs> Jasne było, że nie chciał jednak umierać. Zabawne, prawda? Słowo daję. Naciągali go po prostu na samobójstwo. Naciągnęli go, ni mniej, ni więcej. Naciągnęli go na to, Bóg świadkiem. Podczas gdy ja... Gdybyż był się spokojnie zachował. Gdybyż był ich posłał do diabła, kiedy przyszli go wyrwać z koi, wówczas jak statek tonął, gdybyż tak stał na boku, z rękami w kieszeniach i tylko im wymyślał. Zerwał się, potrząsnął pięścią, popatrzył mi w oczy i siadł z powrotem. Stracona sposobność, co? Szepnąłem. Dlaczego pan się nie śmieje? Rzekł. To przecież kawał, który wylągł się w piekle. Słabe serce. Żałuję czasem, że moje serce nie było słabe. To mnie podrażniło. Żałuje pan? Wykrzyknąłem z głęboką ironią. Tak. Czy pan tego nie rozumie? Zawołał. Czegóż to pan jeszcze nie będzie żałował? Rzekłem gniewnie. Spojrzał na mnie, nie rozumiejąc wcale, o co mi chodzi. Ten pocisk minął go także, a Jim nie był człowiekiem, który by się troszczył o zbłąkane strzały. Słowo daję. Za mało był podejrzliwy. Partia nie była równa. Cieszyłem się, że mój pocisk się zmarnował, że Jim nie usłyszał nawet dźwięku cięciwy. Oczywiście nie mógł wówczas wiedzieć, że tamten człowiek nie żyje. Następna minuta. Ostatnia minuta Jima na pokładzie kłębiła się od wypadków i uczuć, które biły w niego jak morze w skałę. Używam rozmyślnie tego porównania, ponieważ opierając się na jego relacji, zmuszony jestem wierzyć, że zachował przez ten czas dziwne złudzenie bierności, jakby sam nie był czynny, jakby uległ władzy piekielnych sił, które wybrały go na ofiarę swego żartu.
Pierwszą rzeczą, z jakiej sobie zdał sprawę, był zgrzyt ciężkich żurawików, które się wreszcie obróciły za burtę. A hałas ten zdawał się przenikać z pokładu przez podeszwy do jego ciała i wędrować w górę po grzbiecie aż do ciemienia. Potem, gdy szkwał przybliżył się znacznie, druga, cięższa fala podniosła bierny kadłub wśród groźnego kołysania, które zaparło oddech Jimowi, a jednocześnie paniczne krzyki przebiły mu jak miecz umysł i serce. Puszczajcie, na miły Bóg, puszczajcie! Puszczać! Statek tonie! Zaraz potem liny przesunęły się po zgrzytających blokach, a pod płóciennym dachem sporo ludzi zaczęło mówić przerażonymi głosami. Jak się te łotry rozwrzeszczały, to mogły umarłych zbudzić, rzekł Jim. Bezpośrednio po plusku łodzi, rzuconej dosłownie w morze, rozległy się głuche odgłosy gramolenia się w niej i tupania, pomieszane z niewyraźnymi krzykami. Odczepić, odczepić, pchnąć, odczepić, pchajcie na miłość boską, szkwał nadciąga. Jim usłyszał wysoko nad głową słaby szum wiatru i bolesny jęk gdzieś w dole. Jakiś głos zagubiony za burtą jął przeklinać hak od łańcucha. Okręt zaczął brzęczeć na przodzie i rufie jak podrażniony ul. Jim, opowiadając mi to wszystko spokojnie, miał właśnie wtedy bardzo opanowaną twarz i głos, i postawę. Rzekł zupełnie niespodziewanie. Potknąłem się o jego nogi. Pierwszy raz wówczas usłyszałem, że się w ogóle poruszył. Nie mogłem wstrzymać pomruku zdziwienia. Coś wreszcie wysadziło go z miejsca, ale o tej przełomowej chwili, o przyczynie, która go wyciągnęła z bezruchu, nie wiedział więcej niż wyrwane drzewo o wietrze, co je powalił. Wszystko sprzysięgło się przeciw Jimowi. Dźwięki, obrazy, nogi tamtego trupa, na Boga. Szatańska ręka wciskała mu do gardła piekielny żart, ale zważcie na to. Jim nie zamierzał się przyznać, że próbował go przełknąć. To nadzwyczajne. Jaką on miał moc narzucania człowiekowi swych złudzeń? Słuchałem go, jakby opowiadał o martwym człowieku, wydanym na łup praktykom czarnej magii. Mechanik przewrócił się na bok bardzo wolno. I to jest ostatnia rzecz, którą sobie przypominam z pokładu. Ciągnął dalej. Wszystko mi było jedno, co ten człowiek robi. Wyglądało to, jakby wstawał. I myślałem naturalnie, że wstaje. Spodziewałem się, że skoczy koło mnie przez poręcz i wpadnie do łodzi za innymi. Słyszałem ich tłukących się tam w dole. Rozległ się głos, niby pocisk George. Potem trzy głosy krzyknęły razem. Każdy z nich doszedł mnie oddzielnie. Jeden beczał, drugi wrzeszczał, trzeci wył. Brrr.
Jim wstrząsnął się lekko. Zobaczyłem, że się podnosi zwolna, jakby jakaś spokojna ręka wyciągała go z krzesła za włosy. Powoli, póki nie wyprostował się w całej wysokości, a gdy kolana mu się wyprężyły, ręka puściła go i zachwiał się trochę na nogach. Była jakby okropna cisza w jego twarzy, w jego ruchach, nawet w jego głosie, kiedy powiedział: krzyknęli. I mimo woli nadstawiłem uszu, aby pochwycić widmo tego krzyku, który się rozlegnie natychmiast poprzez złudne wrażenie ciszy. Było 800 ludzi na tym statku, rzekł, przykuwając mnie do krzesła okropnym spojrzeniem bez wyrazu. 800 żywych ludzi, a oni krzyczeli na tego jednego martwego, żeby skoczył i wyratował się. Skacz, George, skacz, dalej skacz. Stałem u burty z ręką na żurawiku. Byłem bardzo spokojny. Noc stawała się jak atrament. Nie było widać ani nieba, ani morza. Słyszałem łódź obijającą się o burtę. Stuk, stuk. Żaden inny odgłos nie dochodził z dołu przez chwilę, lecz statek pełen był gwaru. Nagle szyper zawył: Mein Gott! Szkwał! Szkwał! Odepchnąć łódź! Gdy deszcz zaczął szumieć i zerwał się wiatr, wrzasnęli znowu: Skacz, George! Złapiemy ciebie! Skacz! Okręt zaczął się powoli zanurzać. Deszcz przewalał się po nim jak wzburzone morze. Czapka zleciała mi z głowy. Wpierało mi oddech do gardła. Usłyszałem, jakbym stał na szczycie wieży, jeszcze jeden dziki wrzask. George! No skaczże! Statek zanurzał się coraz głębiej. Dziobem naprzód, pode mną. Podniósł zwolna rękę do twarzy i zdejmował z niej coś palcami, jakby go oblazła pajęczyna, a potem patrzył na swoją otwartą dłoń przez jakie pół sekundy, zanim mu się wyrwało. Skoczyłem. Zatrzymał się, odwrócił wzrok. Tak mi się zdaje, dodał. Jasnoniebieskie oczy Jima spojrzały na mnie żałośnie. Stał przede mną niemy i obolały, a ja czułem, że mnie przygniata smutne poczucie bezsilnej, zrezygnowanej mądrości wraz z głęboką litością starca, który patrzył na dziecięcą klęskę, bezradny i ubawiony. Na to wygląda, mruknąłem. Nie byłem tego świadomy, póki nie spojrzał w górę, wyjaśnił Jim spiesznie.
Myślę, że to jest możliwe. Słuchałem go tak, jak się słucha małego, strapionego chłopczyka. Nie miał pojęcia, że skacze. To się tak jakoś stało. To się już nigdy nie powtórzy. Upadł połową ciała na kogoś i rozciągnął się w poprzek ławki. Zdawało mu się, że chyba wszystkie żebra z lewego boku ma połamane. Przekręcił się, zobaczył niewyraźnie okręt, z którego uciekł, wznoszący się nad nim i czerwone boczne światło jaśniejące jak duży krąg wśród deszczu, jak ognisko na szczycie wzgórza widziane przez mgłę. Statek wydał mi się wyższy od muru. Majaczył jak skała nad łódką. Zapragnąłem umrzeć! Krzyknął. Nie mogłem już stamtąd wrócić. Było to, jakbym skoczył w studnię, w przepaść bez dna.